O, widzowie, zobaczcie, co ja mam. Gazetę! Gazetę z zestawami Barbie. O, i to jest Barbie. O taka. Dobra, więc otwieram. Tylko ten. A, dobra. Okej. No nie. Dobra. A, tutaj. Dobra. A, nie, dobra, to, to trochę ciężko, tak, dobra, więc drugą teraz się postaram. Dobra. Więc, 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 o. Teraz mi się udało, dobra. Otwieram resztę tego. Dobra, już jest od... Te, teraz wyjmujemy. I na pierwsze wrażenie zobaczymy, jak to wygląda. No. Tak to wygląda. Chwila. Nie oszukano mnie? Tak, nie oszukano. A zobaczymy. Tak, nie oszukano. A, bo tu dwa magazyny plus dwa zestawy biżuterii. Więc teraz otwieramy te dwie gazety. O, o tak się to prezentuje. Gdzie to się otwiera? Dobra. Ładnie.
Friends, przyjaciel, a tutaj jest best love. Znaczy best, najlepszy ci. Dobra. Więc teraz. O, to są pierścionki takie ładne. Nie wiedziałam nawet po kupieniu tego. Czyli już wiem, że to są pierścionki. O, tutaj te... Poczekaj. Nie za bardzo wiem. Yy, po co to? Znaczy, co to znaczy? Chyba chodzi o maskę. A, dobra, już nie ma. Otwieramy dalej. Y. Dobra, otwieramy teraz to. Oj, takie branz... Oj, takie bransoletki. Friends. Best. Best. To wychodzi słowo best friends. Dobra, otwieramy kolejne. Tym razem pokażę wam, jak otwieram to. Więc dobra. Gdzie to się otwiera? A, dobra, tutaj nie ma żadnego do otwierania. To, to niestety pominę to, jak otwieram to, ale pokażę wam te rzeczy. O, a tak się prezentuje gazeta oto. Dobra. A to, to jest y, Barbie w krainie... Barbie i jej siostry w krainie kucyków. Dobra. Ja to oglądałam. Kiedyś oglądam, ale już nie oglądam. Ale może poglądam jeszcze raz. Dobra. Ale może. Dobra.
Dobra. Teraz to. Ło, nawet to się odsypia, dobra. Ale, ale dobra. Ale, ale to robimy po kolei. Nie, nie, nie byle jak. Jakby się... Nieważne. Dobra, więc... Więc najpierw te. To jest jeszcze całkiem od... Więc dobra. Więc dobra, teraz te kucyki. Dobra, dobra. Już otwieram, widzowie, jak chcecie tak bardzo. O, na przyczepienie gdzie? Ładnie. O, tutaj takie ten do przyczepiania. Dobra. Kolejne to nie trzeba, bo to to samo. Więc teraz to. O, ładny naszyjnik, dobra. Tutaj nie widzicie, ale tu jest jednorożec z sercami. Tutaj i tutaj. I zobaczymy, bo ten, bo tutaj chyba to się otwiera, bo tu coś to widziałam. Dobra.
I pamiętajcie, osoby. Musicie sprzątać po sobie. Ja posprzątnę po sobie, jak, jak już skończę ten opening. To jest bardzo ważna rzecz, żeby, żeby wszystko sprzątać. Dajcie innym przykład w sprzątaniu. Dobra. I więc kont... Dobra. O, dobra, więc widzowie, teraz ładny ten. Poczekaj chwila, co tu? Best Friends. I kolejny Best Friends teraz. O, skłódka nawet tutaj. Nie wiem, czy to do czegoś chyba. Więc dobra, tu jest też samo Best Friends, tylko że różowa. I błyszczy. A, to, to chyba po prostu taki dodatek. Tak, dodatek, dobra. Więc i tyle. Na, i, na ty, i tyle, widzowie. Pa!